Test, test, test. Dzisiaj taki krótki odcinek, a właściwie tak jakby, nie wiem, utwierdzenie kogoś, kto dobrze myśli, żeby pozostał w tym miejscu. Po nagraniu odcinku o histaminie oraz tutaj tych odcinkach parę komentarzy dostałem, a właściwie dzisiaj też na przykład jak podawałem o tym evencie, który być może jest piękną prowokacją, gdyż są różne wyjścia z tego procesu i różne wejścia, niedokładnie pokrywają się z normalnymi działaniami. Na przykład, nie wiem, brak zatrzymania strefy powietrznej. No ale dobra, pamiętajcie, że bardzo prosto. Ktoś tam powiedział, że o, znalazł się kolejny ekspert z tego. Powiem tak, jeżeli, jeżeli ja mam się, albo ktoś, jeżeli ktoś oddaje swoje zdrowie w ręce lekarza bez zadawania pytań, jego sprawa. Jeżeli ktoś oddaje swoje pieniądze w ręce funduszu inwestycyjnego lub banku bez zadawania pytań, to jest jego sprawa. Jeżeli ktoś idzie i robi coś, idzie, nie wiem, uczyć się czegoś i polega tylko na jednych źródłach wiadomości, to jest jego sprawa. To to chcę powiedzieć, że człowiek głupi, człowiek głupi odda wszystko i będzie zależny od drugiej osoby, ponieważ nigdy nie będzie zadawał pytań. Czy ktoś potrzebuje się być ekspertem, żeby na przykład zobaczyć, że jeżeli zje mleko i się posra, to znaczy, że mleko jest nie dla niego? Że coś w tym wykopać? Czy ktoś jest ekspertem, jeżeli e, pójdzie i zobaczy, że wszystko jest drogo i nie będzie kupował, bo poczeka, aż to spadnie? Dokładnie. Jeżeli ktoś musi być ekspertem, żeby zobaczyć, że hmm, informacje z tego źródła nie do końca pasują temu, co dzieje się w rzeczywistości. No właśnie. Więc tylko osoba tępa mówi takie rzeczy, ponieważ samej jej się nie chce. Prościej jest, nie, nie, zostaw, to nie dla ciebie, bo i wtedy ja nic nie będę musiał robić. O rany, pozostańmy w tej niewiedzy. Więc jeżeli myślicie, używacie głowy lub cokolwiek i słyszycie takie osoby, nie ma sensu zaprzątać sobie nimi głowy. Te osoby nic nigdy w życiu nie miały, nie osiągają i nie będą miały, ponieważ niestety to nie jest dla nich. Po prostu to nie jest dla nich. Także e, trzymajcie się i nie dajcie zwieść się całemu temu magazynowi różnych prawd. Zawsze działajcie w zgodzie ze sobą.